Dzień dobry, cześć, siema elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku będzie recenzja chusteczek sto pięćdziesiąt sztuk Wen razy dwa warstwy. No, przynajmniej normalna nazwa, nie, nie wiadomo ile. Jak widać, producenci chusteczek umią nazywać rzeczy prosto, żeby człowiek zapamiętał, a nie tak jak to jest z żywnością. Bo patrzcie, jak się to nazywa. A no, to nawet jest krótkie, jak, jak na produkt spożywczy, ale to jest oczywiście wyjątek. I co my tu mamy? Yy, no na początku myślałem, nie, że to jest jakieś chusteczki licencjonowane na Grand Theft Auto jeden, ale przypomniało mi się, że to jest When, nie? A skoro to jest When, no to to musi być Grand Theft Auto London. I zobaczcie, jakie, o, z góry tu jest, nie? O, no z pięciu stron w zasadzie. No niestety na dole jest tam coś i yy, zastanawiacie się jak, może jaki to może być ten yy, G T A yy, London. Mi się wydaje, bo ostatnio tak dużo mówi się o G T A sześć, no nie? I yy, może tutaj Rockstar Games, czyli żółta R K, ro-, zrobi takiego pranka i zademonstruje nam nowe G T A od góry, czyli G T A London dwa tysiące dwadzieścia cztery na przykład. No bo tu są same nowoczesne auta. I patrzcie, żółty ludek, nie? Tutaj jest, o, widać, o, taki żółty ludek tu jest. No właśnie, a żółtym ludzikiem się chodziło w G T A jeden, jak dobrze pamiętam, a w Londonach nie pamiętam niestety, ale no widzicie, o, no to jest normalnie jak G T A. I ja się zupełnie nie spodziewałem, że żółta R K i nim dwa śmiżelki wejdą tutaj w współpracę z Biedronką naszą polską. No ja od razu wam mówię, to jest licencjonowany produkt. To nie jest przypadek. Yy, zobaczcie, nie? O, zaraz łączymy G T A jeden i może G T A London też, nie? O. No widzicie? No wygląda tak samo prawie, no nie? G T A London chyba jeszcze bardziej tak samo będzie wyglądać.
O, no, jeszcze bardziej jest podobne. Popatrzcie tylko. O jakim się chodzi ludzikiem? Też żółtym? O, też się chodzi żółtym, no czyli... Czyli trafiłem tutaj, no nie? No proszę bardzo. A właśnie, jak, jaką oni jadą stroną ulicy? A, tu niby jest lewa i prawa naraz. A, tu też jest lewa i ten jedzie nawet tak połowie po pasie dla rowerów. No to już widać, że G T A, nie? Bezapelacyjnie. Widać, że kierowcy tutaj mają gdzieś, jak tutaj, no widzicie, no jeżdżą byle jak, czyli G T A. Miałem rację, no. Ale ogólnie, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Yy, pr- muszę się trochę przyczepić do jakości. Oni tutaj mówią, że o, opakowanie nie zawiera plastiku. When sto pięćdziesiąt dwuwarstwowych chusteczek, sto procent celulozy. I mamy tutaj faceta, co się śmieje, aż, aż dźwięk idzie, nie? Yy, mamy tutaj babę, co sobie maluje oczy. Nie wiem, jaki związek mają z... A, bo to jest y, dla mężczyzn i dla kobiet, nie? Yy, tutaj mamy dzieciaka Bobasa. Yy, to dla niemowląt to też jest. I ręka, że coś tam robi. I buty, nie? Nie wiem, po co jest ta ręka. Bo jak widzimy, no tutaj jest pokazane na tych trzech tych obrazkach, dla kogo jest ten produkt, nie? Ale tutaj to już nie rozumiem za bardzo. Chyba że nie wiem. O, już wiem. Ręka, bo wymyślasz se dziewczynę i potem wiadomo, co robisz. Grzeszysz i zachowujesz się zupełnie w ten sposób, do którego Pintol nie został stworzony. Tylko do jakichś czynów lubieżnych i po prostu satanistycznych i paskudnych. A tutaj o, na przykład jakiś sobie wiadomo co robisz i jesteś stópkarzem, no to tutaj do tego, no patrzcie, jak to rozgryzłem. Widać, że się ma trochę tutaj pod kopułą, no nie? A poza tym, co tu możemy? Wyprodukowano w U E dla Jeronimo Martins Polska S A, ul Żniwna pięć sześćdziesiąt dwa, odjąć zero dwadzieścia pięć Kostrzyn, Biedronka. Tutaj mamy, że o, jakoś na D N A wpływa, a tutaj, że yy, uszkadza śmietniki, jak to wrzucisz, więc musicie uważać, nie? I może teraz ściągnę maskę. No tutaj mieliście pokazane jedno zastosowanie, którego kategorycznie wam odradzam i nie polecam, ale że mam trochę katarek, to zobaczymy, jak skutecznie te chusteczki sobie radzą z katarkiem, nie?
No jak widać nie najlepiej. Gdyby były trzywarstwowe, to by się to nie stało. A poza tym, co jeszcze można robić? Jak, o, na przykład wyleję pićku, to też można zetrzeć. Yy, można elegancko yy, ścierać różne rzeczy. Można się czyścić tym, chociaż do czyszczenia polecam inne rzeczy. Jak zrobisz kupę i musisz wytrzeć dupę, to też możesz tego użyć, ale no to jest takie pa, jakie to jest, że o, jak zrobię, żeby była jedna warstwa, to ta takie gówno jest, że wszystko widać przez to. Yy, o właśnie. Dużo siły nie trzeba, jak widzicie. To to jest takie, no, ja rozumiem, yy, nim dwa i yy, żółta erko, nie? Yy, że to jest produkt licencjonowany i że zapowiadacie nowe G T A, czyli G T A London dwa tysiące dwadzieścia cztery, a nie sześć. Yy, ale no moglibyście się postarać trochę bardziej. Kolejny raz jakiś przedmiot dla graczy jest byle jaki, no. I co to w ogóle ma znaczyć? Zdenerwowany trochę jestem. Dobrze, że nasza rodzima firma Wen się tym zajęła, ale yy, no musicie się wy też postarać, nie? Bo yy, ja nie wiem, czy drugi raz żółta erka będzie chciała z wami współpracy, no nie? Yy, no i to wszystko, co chciałem powiedzieć. Możecie dawać łapki w dół. Yy, dalej nagrywam kamerką, wzorując się na swoim ulubionym twórcy. Yy, I zapraszam was na Discorda. I to wszystko, co chciałem powiedzieć. Do widzenia.